Był taki czas w świecie gamingu, kiedy ten sam tytuł na różnych platformach to mogła być zupełnie inna gra i to dodatkowo robiona przez różne studia. Czasami te różnice były minimalne, ograniczające się do na przykład gorszej jakości tekstur czy ścieżki dźwiękowej. Często jednak wycinane były całe poziomy, czy zmieniane całe tryby rozgrywki. Game Boy Advance jest takich praktyk przykładem ekstremalnym. Nikogo, kto miał go okazję posiadać, nie zdziwi pewnie czemu. <laughs> Była to konsola przenośna, mocno przecież odbiegająca mocą obliczeniową od ówczesnych stacjonarek. Zatem każda próba przeniesienia założeń dużego tytułu na ten prymitywny z dzisiejszego punktu widzenia sprzęt to niezłe wyzwanie designerskie i technologiczne. Jako że najwyraźniej nie mam nic lepszego do roboty, postanowiłem zmierzyć się z kilkoma takimi tytułami. Grami, które są przenośnymi wersjami swoich dojrzalszych braci. W materiale uwzględnię jedynie gry, które wyszły pod tym samym tytułem, co ich stacjonarne odpowiedniki. Nie będę jednak poruszał tematu adaptacji filmowych, bo te moim zdaniem zasługują na oddzielny film. Chociaż jeden malutki, malutki wyjątek się trafi, ale to na końcu filmu. Będzie to też jednocześnie jedyna gra, z której <laughs> faktycznie miałem fun, wracając do niej po latach. Oczywiście lista nie jest pełna, nie jest to nawet posmyranie czubka. Są to po prostu gry, które przyszły mi do głowy, a w które nigdy nie miałem okazji zagrać, kiedy sprzęt był aktualny. Bo jak miałem podjąć decyzję o tym, czy kupić Pokemony, czy kurde Raymana, no to decyzja była raczej oczywista. Zacznijmy może od nakreślenia pokrótce krajobrazu. Nintendo Game Boy Advance wyszedł w dwa tysiące pierwszym roku i na rynku wojował aż do dwa tysiące czwartego, kiedy to pojawił się jego następca. Najchętniej kupowaną konsolą stacjonarną było PlayStation dwa od Sony, a gdzieś tam daleko w tyle pełzał Xbox od Microsoftu i Nintendo ze swoim GameCube'em. Sam Game Boy konkurencji raczej nie miał żadnej, były jakieś podrygi od Bandai'a czy Segi, nawet Nokia coś tam próbowała, no ale finalnie król okazał się być tylko jeden. Początek tysiąclecia to moment, w którym gry weszły już w fazę dojrzałości, a wydawcy doskonale wiedzieli, że celem zmaksymalizowania zysków tytuł należy wypuścić na jak największej liczbie sprzętów. Stąd też narodziło się wiele przenośnych potworków, które pomimo, że współcześnie przysparzają ból głowy, to jak na tamte czasy nie były nawet takie tragiczne. A przynajmniej nie wszystkie. Rayman trójka i Rayman dwójka to moim zdaniem pik gatunku platformówek trzy D. Jedyna seria, która być może jest nieco lepsza, to Crash Bandicoot. Rayman dwa został przeportowany <laughs> chyba na dosłownie każdy sprzęt do grania z przełomu mileniów i każda wersja różni się od pozostałych. Rayman trzy nie dostąpił aż takiego zaszczytu, ale i tak mogliśmy na PlayStation dwa, Xboxie, GameCubie, P C, później także na P S trzy, Xboxie trzysta sześćdziesiąt sobie w niego pograć. Głupio by było więc nie zmonetyzować platform przenośnych. Stąd też Rayman trzy pojawił się na telefonach z Javą, Nokia N-Gage, no i oczywiście Game Boy Advance. Przenośna wersja jest oczywiście platformówką dwa D, która, muszę przyznać, jest bardzo kolorowa i ładna. Postacie są też pięknie animowane, a w tle przygrywa nam znajoma ścieżka dźwiękowa. E, tylko tyle, że znajoma z Raymana dwa.
Mobilna trójka to jakiś fabularny miks dwójki z trójką, w której pojawia się zarówno motyw czarnych lumów, jak i robotycznych piratów. Wygląda to nieco jak jakiś fanfic. Ciężko nie odnieść wrażenia, że zespół chyba pracował nad przenośną odsłoną drugiej części i w międzyczasie został zaskoczony trójką i na szybko przerabiali poziomy, żeby jakoś tam to pasowało. Dodatkowo również na Game Boya ukaże się Rayman's Hoodlum's Revenge, która znacznie bardziej sensownie wpasowuje się w lore trzeciej części. Pomijając te fabularne dziwactwa, to Rayman trzy jest poprawną platformówką. Poziom trudności bywa nierówny, no i sama gra jest <laughs> dość krótka, ale zestarzała się dosyć fajnie i nadal przyjemnie się przechodzi. Rayman Raving Rabbids natomiast jest jeszcze większym nie wiadomo czym. Raving Rabbids, które roboczo miało być Raymanem cztery, zupełnie zaskoczyło fanów zmianą formuły z platformera trzy D na zestaw minigier imprezowych. Coś jak takie biedne Mario Party. A same kurliki trochę utożsamiają humor tamtych czasów. Był to moment, kiedy branża się zachłysnęła sterowaniem ruchowym, bo miała być to nowa jakość i teraz wszyscy zaczniemy machać w powietrzu łapskami jak małpy. Stąd też, o ile te wszystkie minigierki miały może nieco sensu na Wii, o tyle już na przykład na P C były nudne i polegały głównie na kręceniu kółek myszką. W takim krajobrazie trzeba było oczywiście na szybko zmajstrować coś mobilnego. No i zmajstrowano, wzięto poprzednią grę, wywalono istniejące etapy, zastępując je takimi skurlikami, plus wrzucono parę takich minigierek w duchu nowego otwarcia. No i znów, sama gra nie jest bardzo tragiczna, ale znając pierwowzór oraz wiedząc, czym ta seria była, a czym się stała, to mobilna odsłona raczej specjalnie fanów nie zachwyciła, o czym zresztą mówią nawet oceny w prasie, oscylujące wokół piątek czy szóstek. Przenoszenie Dooma na różnorakie sprzęty <laughs> powinno zostać oddzielną dyscypliną olimpijską. Nie każdy hardware jednak dobrze taką grę przyjmuje, nawet jeśli działa ona dobrze. A jeszcze gorzej, kiedy działa tak sobie. I właśnie takie są obie odsłony klasycznego Dooma na Game Boy Advance. Imponujące jest, że przeniesiono te gry dosyć wiernie. Niewiele tytułów na G B A zdecydowało się w ogóle na ukazanie akcji z perspektywy pierwszej osoby. Nie zdziwię się jednak, jeśli to właśnie mobilne wydanie Dooma było tego powodem. Ta gra jest zwyczajnie nieczytelna. Ciężko jest odróżnić otoczenie od przeciwników. Steruje się też dziwnie i nieprecyzyjnie, pomimo że teoretycznie nie powinno być z tym problemów, bo przecież nie jest to prawdziwie trójwymiarowa przestrzeń. Dodatkowo, kiedy na ekranie zaczyna się dziać nieco więcej, to gra zwyczajnie spowalnia. Próbuję sobie tylko wyobrazić, jak wspaniale musiało się grać na pierwszej iteracji Game Boy Advance bez podświetlanego ekranu. Co ciekawe, przenośne wydanie miało nawet opcję multiplayer z wykorzystaniem kabla GameLink.
Z Dooma płynnie przejść możemy do Wolfensteina trzy D, który ze względu na znacznie prostszą oprawę na Game Boyu Advance gra już się całkiem przyzwoicie. Żeby nie było, nadal da się pomylić wroga z kwiatem w doniczce, ale przynajmniej oba elementy kolorystycznie wyróżniają się na tle tła znacznie lepiej, więc w najgorszym razie wywalimy cały magazynek w roślinę. Jedyny duży brak to ścieżka dźwiękowa, więc zakamarki zamku Wolfenstein przemierzamy w kompletnej ciszy, przerywanej czasami przez skrzeczących na nas nazioli albo szczekające psy. Cieszy fakt, że gra nie została ocenzurowana z symboli. Jest wiele lepszych metod pogrania Wolfensteina, choćby w przeglądarce, więc jeśli chcecie zasmakować tego klasyka, to raczej unikajcie wersji Gameboyowej.
E A Sports. It's in the game.
Od dwa tysiące trzeciego do dwa tysiące siódmego seria FIFA gościła w mojej przenośnej wersji na Game Boy Advance. I muszę przyznać, że ówcześnie jak grałem, to grało mi się w te gry naprawdę świetnie. Do tego filmu odpaliłem sobie wersję zero siedem i kurde, nadal gra się w to fajnie. Gra jest dynamiczna i responsywna. Grafika jest czytelna, chociaż no już nie powala na kolana. Niemniej starano się oddać ducha piłki nożnej najlepiej jak się dało. Lekko irytujące może być ukazanie akcji z takim przybliżeniem. No ale gdyby kamera została oddalona za bardzo, to zawodnicy już w ogóle staliby się kompletnie nieczytelni. Sama rozgrywka siłą rzeczy jest znacznie bardziej arcade'owa, ale do dyspozycji mamy oficjalne ligi i zespoły. Pamiętam, że nawet granie na ekranie bez podświetlenia nie było takie znowu tragiczne. Pewnie pomaga fakt, że murawa <laughs> jest zawsze zielona, a więc stanowi dosyć dobry kontrast dla zawodników. Oryginalny Max Payne zachwycał klimatem brudnej i brutalnej historii detektywistycznej, a obecna w nim mechanika bullet time, czyli spowolnienia czasu celem wykonania spektakularnej akrobacji połączonej z odstrzeliwaniem kończyn przeciwnikom, stała się jego motywem przewodnim. To ciężki kandydat do przenosin na kieszonkowy sprzęt. Za stworzenie gry odpowiedzialne było studio Mobius, wchłonięte potem przez Rockstara i dzisiaj znane jako Rockstar Leeds. Będą później odpowiedzialni częściowo między innymi za G T A Vice City Stories i Liberty City Stories, G T A pięć i Red Dead Redemption. Mobilny Max Payne jest doskonałym przykładem ich kunsztu inżynierskiego, bo gra świetnie oddaje ciężki klimat oryginału. Akcja ukazana jest izometrycznie i okraszona jest czytelną grafiką, a całość działa bardzo płynnie i responsywnie. Nie zabrakło oczywiście trybu Bullet Time. Minusem jest to, że wrogowie czasami blokują się sami o siebie albo o elementy otoczenia. Za to po oddaniu w nich serii padają spektakularnie girami do przodu. Gra zebrała bardzo dobre oceny, oscylujące w okolicach siedem i pół czy osiem.
Czy jednak <laughs> warto to odpalać dzisiaj? E, no cóż, oryginalny Max Payne dostępny jest za grosze na P C. Na iOS-a i Androida wyszedł nawet port i kosztuje w tym momencie coś około czternaście złotych. Zacząłbym jednak od tego, a jeśli naprawdę pokochacie Maxa, no to wtedy być może warto sprawdzić ten egzotyczny Game Boyowy port. Seria Tomb Raider jest już z nami tak długo, że wyszła chyba na każdy możliwy sprzęt. Sam pamiętam, jak na Nokii N dziewięćdziesiąt pięć grałem w jakąś symbianową wersję The Angel of Darkness. Nie dziwota więc, że Lara Croft zawitała także na Game Boy Advance. I to nawet nie jeden raz. Jednakże zasadą tego filmu jest omawianie gier, których tytuł w pełni odpowiada ich dużym pierwowzorom. A więc oto jest Tomb Raider Legends w wersji na Game Boy Advance. Całą serię Tomb Raider od jej powstania podzielić można na cztery, no powiedzmy ery. W każdym razie pierwsza era to oryginalny tytuł z dziewięćdziesiątego szóstego roku i jego bezpośrednie kontynuacje aż do The Angel of Darkness z dwa tysiące trzeciego włącznie. Później nastała druga era, czyli Legend, Anniversary i Underworld i do tego segmentu należy właśnie odsłona Game Boyowa. Następnie w dwa tysiące trzynastym mieliśmy Reset i seria wróciła do pierwotnej nazwy Tomb Raider, a zakończyła się na Shadows of Tomb Raider. Kolejna era to era remake'ów, ale na dwa tysiące dwudziesty szósty zapowiedziany jest Legacy of Atlantis. Wracając jednak do wersji przenośnej, rozgrywka ukazana jest z boku jak w klasycznym platformerze. Co jednak Larę odróżnia od takiego na przykład Super Mario, to tank controlsy. Oczywiście nie aż takie hardkorowe jak w pierwszych odsłonach trzy D, bliżej temu do, powiedzmy, oryginalnego Prince of Persia. Bywa to czasem irytujące, szczególnie z punktu <laughs> widzenia nowoczesnych gier, a niemniej taki był zapewne zamysł. Lara, pomimo swoich akrobatycznych zdolności, nigdy nie posiadła umiejętności jednoczesnego biegania i skakania. Posiadła natomiast umiejętność biegania z rękami do przodu jak debil. I ową umiejętność często wykorzystuje w starciach z przeciwnikami, których co prawda nie ma zbyt wielu, ale jeśli nieumiejętnie do nich podejdziemy, to skasują nam naszą piękną buźkę. Natomiast nie mogłem trochę z beki, patrząc na ich pingwinią animację strzelania, nie? Jakby co to za pijane stepowanie? Co? Jak na dobrego Tomb Raidera przystało, gra czasami zmusi nas do rozwiązania środowiskowej zagadki, które jednak nie wymagają dyplomu z archeologii celem rozwiązania. Będąc szczerym, Game Boy Advance doczekał się fajniejszych odsłon Tomb Raidera, jak na przykład The Prophecy. W dwa tysiące dziewiętnastym natomiast wyszedł bardzo ciekawy, pełny trójwymiarowy port pierwszego Tomb Raidera. Polecam sprawdzić projekt OpenLara, można z ich GitHuba pobrać ROMa na Game Boy Advance.
To, co łączy dwa następne tytuły, o których opowiem, to jeżdżenie autkiem w trójwymiarowym środowisku. Driver dwa na Game Boy Advance to przenośna wersja gry wydanej oryginalnie na pierwsze PlayStation. Seria Driver była w latach dziewięćdziesiątych tym, czym później zostało G T A po wejściu w trójwymiar. No i ówcześnie opcja tego, że można sobie śmigać pełnym trzy D po w miarę otwartym terenie autkiem, a całe miasto w jakiś tam sposób żyje, no to <laughs> robiło spore wrażenie. W Driverze dwa pojawiła się nawet przełomowa opcja wysiadania z auta i popylania z buta. Niewiele co prawda można było robić jako pieszy, ale niesłychanie podniecający był fakt, że w ogóle można było. Wersja na Game Boy Advance już niestety taka wspaniała nie była, jak zresztą sami widzicie, czytelność tego trójwymiarowego środowiska pozostała wiele do życzenia. Większość misji to pojedź gdzieś po coś, śledź jakiś samochód, albo nie daj się złapać. W skrócie jeżdżenie autkiem w taki sposób, żeby inne autka nas nie staranowały. No ale wiecie, trzy D na Game Boyu! W dwa tysiące drugim idea tego, że w ogóle w jakiejś grze można się poruszać w trójwymiarowej przestrzeni, już wywoływała ciarki ekscytacji, nawet jeśli ciężko było czasami w ogóle poruszać się po tym kartonowym mieście. Dystans rysowania nie jest nawet taki tragiczny, ale skręcanie w boczne ulice to ruletka, bo często trudno zgadnąć, czy za rogiem czeka asfalt, czy może ściana. Z przenośnych Need for Speedów miałem okazję zagrać jedynie w Game Boyowego Undergrounda i wtedy nie wydawał mi się aż taki tragiczny. Teraz postanowiłem nadrobić Most Wanted, bo pamiętam godziny ciorania w nią na Playaku. A skoro Game Boyowy Underground był taki fajny, no to i Most Wanted pewnie będzie, nie? Podobnie jak w przypadku Drivera, sam fakt, że gra w ogóle jest trójwymiarowa, powodował nagły opad szczeny, jednak w przypadku Most Wanted nie ma mowy o żadnych otwartych światach. Są jedynie z góry predefiniowanie trasy. No i w sumie to dobrze, bo <laughs> szansa na pomylenie ulicy z budynkiem jest znikoma. Niemniej w Undergroundzie na trasach twórcy ustawili takie gigantyczne, migające strzałki, po to, abyś na pewno wiedział, że trzeba zacząć skręcać. W kontekście czytelności oprawy miało to wiele sensu i serio sporo pomagało. W Most Wanted natomiast z tego zrezygnowano. Więc każde pierwsze podejście do trasy jest znacznie bardziej frustrujące, bo w zasadzie każdy ostry zakręt kończy się wizytą na bandzie. Tryby gry oczywiście zostały uproszczone względem wersji stacjonarnej i to do tego stopnia, że gra w zasadzie traci cały klimat. No niby powinniśmy być ścigani, niby jakieś gwiazdki sugerujące bycie poszukiwanym się pojawiają, no ale szczerze, żeby policja nas dorwała, to chyba by trzeba stać w miejscu. Same mapy też nie są specjalnie natchnione, ale to, co najbardziej klimat odebrało, to brak licencjonowanej muzyki. W Undergroundzie przygrywały zajebiste utwory i nawet pomimo, że były mocno skompresowane i nieco pierdziały, to czułeś się jak członek wyścigowego podziemia. W Most Wanted przegrywa jakaś generyczna muzyczka i w ogóle musiałem drugi raz sprawdzić, czy tam w ogóle cokolwiek gra podczas wyścigów. No i gra. No ale nic, co by tak w sobie zostało w pamięci. Także jeśli potrzebujecie powiewu kieszonkowej nostalgii w gatunku ścigałek, to lepiej bierzcie Undergrounda, a przenośne Most Wanted niech sobie spokojnie zbiera kurz na półce.
Dobra, pora coś bardziej pozytywnego. Łatwo się wyżywać na portach robionych za ułamek budżetu, które próbują sprzedać ułamek magii dużych wersji. Nawet pomimo tego, że te gry to potworki, to często technicznego kunsztu twórcom odmówić nie można. Game Boy Advance to jednak była platforma ograniczona, szczególnie w stosunku do sprzętów stacjonarnych. Dlatego następna gra, o której chcę powiedzieć, nie próbowała <laughs> walczyć z ograniczeniami sprzętu, a zrobiła wszystko, by wykorzystać jego najlepsze cechy. Tak, Harry Potter i Więzień Azkabanu, pomimo że łamie przyjętą przeze mnie samego zasadę nieomawiania gier filmowych, jednocześnie spełnia definicję gry wydanej pod tym samym tytułem na wielu platformach. Zresztą seria Harry Potter to w ogóle wspaniały przykład czegoś, co sobie nazwałem gamingowym polimorfizmem. Bardzo mądre słowo. Chodzi o to, że pod jednym tytułem w zależności od platformy tworzy się zupełnie odmienne gry, które mniej lub bardziej trzymają się tylko ogólnych założeń projektu. Dzisiaj już raczej się tak nie robi, głównie ze względu na postęp w miniaturyzacji. Nie ma więc po co tworzyć równolegle kilku produktów. Wracając. Więzień Azkabanu to J R P G. I to J R P G, które broni się samo z siebie, a nie tylko jako dość dobre na Game Boya. Nie ma chyba lepszego gatunku dla tej przenośnej konsolki. Gra posiada bardzo fajny, rozbudowany system walki turowej. Wszystko okraszone jest wspaniałą, ładnie narysowaną grafiką. No i co najważniejsze, klimat świata magii po prostu wylewa się z ekraniku. Normalnie levelujemy sobie postacie, jak w każdym dobrym R P G u. Łazimy, gadamy z N P C-ami, a przede wszystkim bierzemy udział w wydarzeniach znanych z filmu. Wiadomo, nie jest to poziom Golden Suna chociażby, ale jeśli by przyrównać techniczne postaranie do takiego na przykład po- Pokémon Emerald, to Harry Potter wypada w sumie znacznie lepiej. Jedyne, do czego można mieć zastrzeżenia, to długość rozgrywki. Całość pewnie można skończyć w jakieś sześć godzin, no trochę mało. Nie zmienia to jednak faktu, że jest to bardzo fajne sześć godzin. Jeśli natrafi się wam okazja, no to serdecznie polecam. Dajcie znać, w co wy zagrywaliście się na Game Boyu, o ile byliście w ogóle jego szczęśliwymi posiadaczami. Jeśli taki materiał wam się spodobał, to zostawcie dużo łapek w górę. To w przyszłości zrobię listę kolejnych wspaniałych portów dużych gier na przenośne sprzęty. Dziękuję i pozdrawiam.